Siemano wszystkim. Tom, taradam, tom, tom. Chyba nie ma żadnych opóźnień, jeszcze sprawdzę sobie. Na pewno nie ma żadnych opóźnień, więc jest całkiem zajebiście. Dzisiaj będziemy sobie grać w nową mapkę Skyden, bądź Skyblock, bądź jak to tam woli nazwać, Agrarian Skies, ponieważ widziałem dwa filmiki z tego, spodobało mi się i wygląda na całkiem, całkiem zajebistą. Także Home Sweet Home J to jest mapa od razu pobrana. Dostępna oczywiście na Feed the Beast, który macie podany u góry w tytule. Także jak ktoś chce pobrać, to zapraszam do grania. Tararau. O Boże, jak to pięknie chodzi. Uwaga, 120 FPS-ów. Live mi ogranicza czy coś? Zaraz sprawdzimy. Wideo. Pausing, ok, ok, ok. W takim wypadku jeszcze tylko przełączymy sobie jedną rzecz. Tutaj będziemy sobie grać na Utility Mode. Mam do Was pytanie. The fuck? A, bo tu Creative Plus jest na start włączone. Nie, Adventure normalny. Tak, Mister klika jak głupi. Utility Mode. Tak, dziękuję. No i pięknie. Tak wygląda nasza wysepka, gdy zaczynamy. Nie ma tu niesamowicie dużo rzeczy. Ale wygląda bardzo ładnie. Oczywiście to nie jest żaden tekstur pack, to jest standardowa paczka. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ponieważ muzyka jest dosyć głośna. Muzykę, którą słyszycie, jest to muzyka Monster Cat. O, droga. Praise the road, praise it now. Okej, czyli to będzie pewnie z czymś powiązane. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Tutaj coś powinno być, ale to jest chyba tylko z wersji, którą ja oglądałem, ponieważ tam grali we dwie osoby. Oglądałem to u Direwolfa, więc możliwe, że oni mieli troszeczkę inaczej to przygotowane. My na początek mamy Jade Cat, Public Thermal Expansion. Mamy troszeczkę rzeczy, oczywiście mamy Questbooka, mamy Basic Materials, World Domination, Open Blocks, Materials and You, Tinkers Constructa, mamy jakieś sadzoneczki, mamy Bone Meala. Nie mamy żadnych rzeczy dodatkowych. Najpierw zapoznajmy się z tym, co tutaj jest. To nie z Murzynem. Chciałem tą mapę z Murzynem robić, ale on mówił, że może będzie od czasu do czasu występował, także póki co będę grał sobie sam. Także jak widzicie, mamy tu całą opowieść i tak dalej, jak to wszystko wyglądało. Także będzie to...
It has been a horrible 10 years.
Code Wizards meddled in the balance.
Fantastyczne, to ma dźwięk tutaj i ten koleś może to czytać. Wow, jestem pod wrażeniem, że to jest w Minecrafcie. Dobra, w każdym razie zacznijmy sobie. Learning Skyblock, czyli tu mamy podstawowe zadania, czyli z tego co wiem mamy 7 chapterów po mniej więcej 24 zadania każdy, czyli to będzie zajebiście długa seria. I miejmy nadzieję, że będzie dosyć fajna. Na Skyblocku bawiłem się całkiem zajebiście, na Skydenie tak samo. Także musimy wykonać pierwsze zadanie i przejdźmy sobie do tego, co my tutaj mamy. Jak widzicie, mamy Using the Book. Using the Book is now invention from, Boże, VSVE, Scott Wares and Lord Dusk, czyli to są twórcy tego wszystkiego i tak dalej. Musimy stworzyć sobie deski, czyli podstawowe rzeczy takie w Minecrafcie. Gorzej, że już się robi noc i to nie jest za fajne. Także weźmiemy sobie jedną sadzonkę, weźmiemy sobie troszeczkę bone meala i to będzie nasze zadanie numero uno. Czego mam się tutaj obawiać na tej wyspie? Oprócz tego, że może mnie coś tu zaatakować w nocy, to jeszcze dodatkowo, jeżeli mój pasek głodu spadnie do zera, to nie jest tak, że ja tracę sobie te serduszka, ja od razu umieram. Ja po prostu ginę natychmiastowo. Póki co na razie zostawię sobie to drewno tutaj u góry, żeby te liście mi nie poznikały, ponieważ to będzie mi bardzo potrzebne. Także będę starał się tu ograniczyć to skakanie. Prawdopodobnie za chwilkę to przerobię na jakieś half slaby czy coś w ten deseń. Sprawdźmy sobie jeszcze raz to zadanie. Na razie nie ma tu jakiegoś claimowania, tylko po prostu chyba mam sobie to po prostu zrobić. Także przyciągniemy sobie jeden kawałeczek i zaraz zobaczymy sobie, jak tam nasze zadanie jest gotowe. Mogę sobie przywłaszczyć nagrody. Także nagrody dostałem na dzień dobry, jest zajebiście. Chciałem tutaj cofnąć to. Halo? O, okej, dobra, prawem się klika, czyli otwieramy sobie to i następnie musimy zrobić sobie manuala. Consume task. The second type of the quest is the consume quest. You will need to get the items back after turning them in. Stomach of the giant void monster thereby. Okej, zatwierdźmy sobie w takim wypadku to dziadostwo. Tylko jak ja to mam wykonać? Dostanę to, tak? Aha, okej. Czyli teraz dopiero musiałem zatwierdzić sobie ręcznie to zadanie. Wtedy on zabiera mi to drewno, które miałem w ekwipunku. I teraz możemy sobie to dziadostwo tutaj postawić, tak? Co my z tym musimy zrobić? Bo tak naprawdę to nie wiem. Consume task.
A i tutaj mamy kolejne zadanie. Use the hopper to submit the plank through the QDS system. Ok, czyli musimy podpiąć sobie do tego hopper i co my tu musimy dać? Jeszcze raz, co my tu musimy dać? Musimy dać tutaj Oakwood Planks, jedną sztukę. Także to sobie zatwierdzimy, wrzucimy sobie jedną sztukę tego dziadostwa i teraz powinien mieć zatwierdzone zadanie. Manual submit. O ty dziadu. Zjadł mi jedną deskę tak czy siak. Aha, czyli manualnie musiałem to zatwierdzić. No help given. A task where your player can hand in items to fluids. Whether to submit items and fluids. Select task, czyli what? Aha, czyli to, co dostałem, muszę teraz, kurna, zatwierdzić sobie. No okej, no dobra, skoro tak chcieli, no to tak musi być. Zatwierdzimy sobie to w tym wypadku ręcznie, bo inaczej się nie da. I dostajemy nagrody. Dostaniemy serduszko i dostaniemy to dziadostwo. Także póki co na razie serduszko sobie tutaj wrzucimy i zobaczymy, co z tego no, dostaliśmy miecz z Silk Touchem, dziesiątką. Fantastycznie. Trochę takie dziadostwo. Ale mówi się trudno. Dobra, zobaczmy sobie, czy tu mi się coś nie spawni. Nie powinno. Jedyny plus. Dźwięku nie słychać tego dziadostwa. Siemanko, siemanko, Chikara. <clears throat> Co tam, Krolt? Na razie to sobie chociaż poglądam kogoś, kto gra lepiej ode mnie. Bądź gorzej. Melon, nie narzekaj proszę cię na mnie. Co to ma znaczyć? Dobra, w takim wypadku, skoro mamy tutaj zatwierdzone zadania, wykonaliśmy sobie zadania po prawej stronie, mamy podstawowe zadania. I z tego co widzę, musimy sobie skraftować troszeczkę rzeczy, czyli prawdopodobnie będziemy musieli sobie porobić tak, całe te zadania. To troszeczkę zejdzie z tym, ponieważ musimy teraz sobie pościnać drewna, a mam tylko jedną sadzonkę. Dlatego jest noc, nie posiadam łóżka, nie mam nic więcej. Na razie pościnam sobie troszeczkę liści. Dobra, jest jedna sadzonka, czyli jestem w miarę uratowany, daj mi to. Także jest całkiem nieźle, ale z tego co wiem, warto jest też zrobić na początku takie jedno małe dziadostwo. Chwilka, co my tu musimy zrobić? Crafting Station, to nie będzie problem. To można zrobić bardzo łatwo. Crafting Station gotowy. Ha! To to sobie na razie tutaj położymy. Jest całkiem zajebiście. I co my tutaj jeszcze mamy? Musimy zrobić sobie chesta, musimy sobie zrobić part buildera, tool station, stencil, oak barrel, jedną sztukę i krok. I krok chciałbym teraz zrobić, ponieważ krok jest ponoć bardzo dobry na właśnie te wszystkie rzeczy. A jego się dosyć łatwo robi. He! Mówiłem, że bardzo łatwo się go robi. On jest dobry, żeby pozyskiwać właśnie sadzonki.
Dlatego też będę używał go, żeby ścinać sobie to dziadostwo. Boję się troszkę o te zombiaki, że one się tu gdzieś mogą zespałnić. Na szczęście jeszcze ich tu nie ma. Gorzej, że nie mam tu za wiele rzeczy. W sensie, że na sam początek. Ale to jest dobre wyzwanie, jakby nie patrzeć. Naprawdę fajna gierka. Szkoda, że nie mam murzyna tutaj do pomocy, bo we dwóch by się fajniej grało. Specjalnie przygotowałem wcześniej dla niego tutaj drugą książkę. Nie no, żartuję, książka jest oczywiście druga, dostępna od razu. Ale myślałem, że będzie bardziej chętny na granie ze mną. Niestety powiedział, że nie chce mu się i on to ma w dupie. Dostaliśmy Silkworma. Silkwormy nam się później przydadzą, także to sobie odłożymy gdzieś na bok. I na razie sobie pościnamy troszeczkę drzewa. Jest dobrze, dostałem 3 sadzonki, także jest całkiem, całkiem nieźle. Myślę, że dobry początek. Boję się trochę o te kurna zombiaczki. Jeszcze mi powiedzcie, czy ta muzyka nie jest za głośna, ponieważ u mnie jest to dosyć głośno na słuchawkach, więc jeżeli dla was będzie za głośno, to od razu powiedzcie. No, już myślę, że nie wyrośnie. Chyba bym zwątpił. Wygląda jak laska Gandalfa. Prawie że. I te fantastyczne początki na mapkach typu Skyblock, gdzie prawie nic się nie dzieje, a takie emocje, żeby jednak nie zginąć. Obawiam się tylko najbardziej o ten właśnie głód, ale na szczęście jabłka mi wypadają przecież z drzew i całkiem o tym zapomniałem. Także może nie będzie tak tragicznie. A, jest dobrze, zbieram wszystkie sadzoneczki. Ale bardziej by mi się przydały te robaczki. Te robaczki są bardzo, bardzo potrzebne później, ponieważ one robią fajną rzecz. Z tego, co oglądałem właśnie na tym odcinku tego u Direwolfa, to robaczka można sobie zaplantować w drzewo. On będzie troszeczkę... O, i mój krok zdechł. On będzie sobie później to drzewo tak jakby zarażał kolejnymi robalami. On będzie się tam rozprzestrzeniał w tym drzewie. Ale to ma swój plus, ponieważ jak on tylko... Może przyspieszymy to troszeczkę. Świetnie. Nie tak chciałem, ale może i nawet lepiej. No i teraz wam pokażę, jak robaczek działa. Bierzemy takiego robaczka i klikamy sobie po prostu prawym na liście. Liście się troszeczkę zmieniły. I on będzie to drzewo sobie teraz zarażał. One będą później białe, później będą nam wypadać z tego fajne rzeczy. To ja sobie teraz troszeczkę rzeczy pokraftuję. Mam nadzieję, że starczy mi na to wszystko drewna, bo tego troszeczkę tu potrzeba. Najgorszy jest ten chest, to mnie najbardziej przeraża. Part builder, to wszystko można łatwo w miarę chyba osiągnąć. Builder.
No, zwykłe drewno i... What? Jak się to robi dziadostwo? A, i patyk. I... O Boże, będę strasznie dużo rzeczy potrzebował. Zróbmy troszeczkę patyków. Następnie zróbmy to dziadostwo. Bo to mi będzie potrzebne. Musimy zrobić to. Pak. Pięknie. Następnie musimy zrobić Tool Station i Stencil Station. Czyli tak, Tool Station, Crafting Table i Blank Pattern. Czyli też nie jest źle. To i to. Pięknie i zostaje nam stencil, tak? I stencil table. I stencil się robi jak? I stencil table robi się jeszcze lepiej. Blank i deska zwykła, także już jest całkiem, całkiem super. Czyli musimy zrobić sobie to dziadostwo, to dziadostwo i połączone z tym dziadostwem. I myślę, że spokojnie wystarczy mi jeszcze nawet na skrzynię. Ha! No i świetnie. I o to chodziło. Dobra, póki co na razie niech sobie to tutaj leży wszystko. Rozjaśnia się już troszeczkę nam za oknem. Także jest całkiem, całkiem nieźle. Skończyła się na muzyka chyba. Także puścimy sobie od początku muzykę. Miło mister, że po roku znajomości bez słowa zabierasz mi moda. Papa wszystkim. Okej. No to pa asa. A, jeszcze muszę zrobić oak barrel. O Boże. Bo co ja wpisuję? Barrel. Musimy zrobić sobie to dziadostwo i to dziadostwo robi się... Dużo drzewa potrzeba na to. Nie wystarczy mi. To nic, trzeba będzie jeszcze pościnać za chwileczkę to drzewo tutaj, ale póki co na razie tego nie będę ruszał. Chyba że może mi jakoś wystarczy. Wątpię, bo to 8 sztuk jest. Tu potrzebuję 6, tu potrzebuję 3. Brakuje mi jednej sztuki drewna. Chyba że uda mi się może ściąć ten spód jakoś. No! Ty dziadu. Dobra, mam ten jeden kawałek, także nie jest źle. Jest dobrze, możemy sobie zrobić to wszystko, co mi będzie potrzebne, czyli to dziadostwo i to dziadostwo.
Ha, i mamy beczkę i powinniśmy mieć zatwierdzone to zadanie. Sprawdźmy to. Jest, mogę sobie wybrać nagrody. Mamy do wyboru siekierkę albo Pan of Destiny, czyli patelnię. Wybierzemy patelnię, ponieważ widziałem, że to jest bardzo dobry wybór, więc nie będę was tu nawet oszukiwał, że mniej więcej nie wiem, jak grać w to, ale mniej więcej coś tam już zobaczyłem. I oczywiście dostaliśmy nagrody, także to sobie uporządkujmy. Zobaczmy, jakie mamy nagrody. Dostałem fishing rod. Coś, czego na pewno nie będę chciał tu używać, ponieważ to jest zła wędka. Ja tą wędkę się bawiłem na paczce Monster i nie polecam. <clears throat> Dobra, co my tu jeszcze mamy? To jest do atakowania, plus jeszcze mogę na tym gotować, także już nie jest źle. Póki co na razie głód mnie tutaj bardzo nie harata. Będę musiał sobie zrobić jeszcze jednego kroka. Krok bardzo mi się przyda. Ej, oddaj to. Także jeden krok. Chodź tutaj, dziadu. Pięknie. I będę czekał, aż po prostu całe to drzewo tutaj sobie umrze i się całe zarazi. Ewentualnie mogę pomału, pomału się tu zacząć rozbudowywać w tą stronę. Ale nie wiem, czy będę chciał. Nie wiem, czy będę chciał. Tutaj muszę mieć jakąś ziemię. Nie wiem, skąd tą ziemię brać. What the hell. To sobie na razie tu postawimy. I w sumie to... A. Tu są mikrobloki, kuźwa. I to dziadostwo sobie też gdzieś tu ustawimy. Ok. Part Builder, Tool Station, to i Part Builder. Zgadza się? Będzie. Dobra, to pięknie i skrzynię może tutaj. O. What? Jest połączone z tym jakoś? Jaka to paczka? To jest paczka Agrarian Skies. Tak jak masz w tytule. Oczywiście możemy pobrać poprzez Feed the Beast. Także o. Głód widzę mi tutaj już doskwiera. Wolę go pilnować na bieżąco. Żeby jednak troszeczkę nie umrzeć. Na razie czekamy tutaj po prostu, aż to drzewo nam tu całe się zamieni. To chwileczkę potrwa. O, widzicie? Nawet prawym jak się czasami kliknie, to to drzewo się tak jakby nie zamienia do końca. Może to jest tylko bug graficzny. O Boże, czemu to się nagle pozamieniało? LOL? Okej. No to świetnie, teraz mamy więcej czekania. Mhm.
Nie, ta paczka jest na premium. Live trwa jakieś 24 minuty i póki co chyba na razie wyłączę sobie nagrywanie. Chwileczkę pewnie tam trzeba będzie przyciąć. Także YouTube, widzimy się w kolejnym odcinku, a live na razie będziemy sobie czekać tutaj, co nam z tego wszystkiego wyrośnie. Także do zobaczenia YouTube już całkiem za niedługo. I pamiętajcie, jeżeli się podoba, zostawcie lajka bądź komentarz, bądź jeżeli macie jakieś pomysły, to dajcie znać w komentarzach. Pa, pa!